Cześć jogi, tu Magda. Witam Cię serdecznie na moim kanale i zapraszam do dzisiejszej praktyki. Kilkanaście minut wieczornego resetu. Dzień się kończy, a Ty zaczynasz powrót do siebie i przygotowujesz się do regeneracyjnego snu. Wszystko, czego dziś potrzebujesz, to czas i uwaga skierowane tylko na siebie i kawałek podłogi z matą. Zapraszam Cię do tej praktyki. Widzimy się za moment.
Sponsorem dzisiejszej praktyki jest marka Phenomé, która tworzy kosmetyki pielęgnacyjne o bogatych i naturalnych składach. Ale Phenomé to nie tylko kosmetyki. To też społeczność świadomych kobiet tworzona przez właścicielkę marki Aldonę Luterek. Z kodem Madalena kupicie wszystkie kosmetyki marki aż o 20% taniej. A przy okazji odwiedzin sklepu poczytajcie koniecznie o projekcie Fenomen Kobiety. Zapraszam Was gorąco na www.phenome.eu.
Rozpoczniemy w siadzie, siadając na piętach. Rozstaw swoje kolana bardzo delikatnie. Możesz już teraz ułożyć sobie koc albo poduszkę pod kolanami. Poszukaj takiego siadu, w którym poczujesz, że możesz się osadzić. Pokieruj jedną dłoń na brzuch, drugą na obszar klatki piersiowej. I zacznij od tego, żeby poczuć swoje ciało i pracujący w tym ciele oddech. Z pełną uważnością, z pełną świadomością wsłuchuj się w każdy wdech i wydech. Być może to jest pierwszy moment w ciągu Twojego dnia, w którym zastanawiasz się, jak się czujesz, przypominasz sobie o istnieniu swojego ciała. To jest okej. Ważne, że ten moment w ogóle się wydarza. Zauważ, czy Twój oddech jest spokojny i miarowy, czy potrzebuje jeszcze chwili na wyrównanie się, na kalibrację. Staraj się go nie forsować, jedynie obserwuj. I być może po chwili zauważysz, jak oddech się rozluźnia, jak ciało zaczyna dawać więcej przestrzeni na ten oddech.
Aż w końcu zacznij intencjonalnie, lecz bardzo delikatnie zwiększać długość swojego oddechu. Nieco wydłużając wdech, pogłębiając go i starając się, by wydech był jeszcze dłuższy. Obserwuj, jak przy tym pracuje Twoje ciało. Pozwól, by brzuch się unosił i opadał. Zauważ, jak pracuje klatka piersiowa. Zastanów się, czy Twoje barki i ramiona mają luz i mogą sobie teraz spokojnie odpoczywać. Weź ostatni pogłębiony wdech. I jak najdłuższy wydech. Powoli odkładając ręce przed siebie. Może potrzebujesz poluzować swoje barki i ramiona w bardzo delikatnych, spokojnych ruchach. I zacznij szukać drogi do pozycji dziecka. Pozostań z kolanami dość szeroko na macie, podeszwy stóp skierowane do nieba, palce stóp złączone. Pokieruj się do skłonu. Pozwól, żeby Twoje ciało zrobiło się ciężkie. Niech czoło spocznie na macie, niech Twoje łokcie odpoczną na macie. Daj sobie chwilę takiej absolutnej ciężkości, na którą sobie pozwalasz. Biorąc kolejny wdech, unieś czoło kilka centymetrów nad matę i spokojnie pokieruj swoje ciało, tułów do prawej strony, tak żeby poszukać delikatnego rozciągnięcia po lewej stronie Twojego tułowia. Odłóż lewą dłoń na prawą, pokieruj swoją lewą pachę, lewy bark w stronę maty i znów czoło ląduje na macie, a Ty miękko rozgaszczasz się w tej pozycji.
Podnieś czoło, przejdź przez centrum, bez gwałtownych ruchów. Niech to będzie leniwe kołysanie ciałem, takie, które przyniesie ukojenie i to rozluźnienie po całym dniu, być może napięć właśnie. Połóż teraz prawą dłoń na lewej, pokieruj prawą pachę, prawy bark w stronę maty i odłóż czoło na matę dla rozluźnienia. Zauważ, jak pracuje Twój oddech w tej płaszczyźnie, w tym ułożeniu ciała. Z kolejnym wdechem podnieś czoło, wróć z powrotem do centrum i podnieś całe ciało. Powoli zacznij się wspinać, tak by unieść klatkę piersiową, podeprzyj się rękoma, zacznij zaokrąglać plecy i pokieruj swoje ciało do pozycji klęku podpartego, czyli tej pozycji, w której dłonie masz w linii z barkami, kolana pod biodrami. Zobacz, czy ciało prosi cię teraz o jakiś ruch, może ciało chce się pokołysać, pobujać. To wszystko jest jak najbardziej wskazane. Kierujemy się do pozycji, w której przedramiona będą ułożone na macie. W linii z przodem maty, czyli równolegle ręce do siebie względem przodu maty i pokieruj na ręce swoje czoło, tak żeby głowa mogła opaść na ręce, a ty delikatnie zacznij kołysać miednicą, wprawiając ciało w taki przyjemny ruch, który będzie rozluźniał twoje dolne plecy, który będzie niwelował napięcia w tym odcinku. Te ruchy nie muszą mieć jakiegoś konkretnego porządku. Staraj się je różnicować. Możesz obracać koła, możesz obracać miednicą, tak by tworzyć koła, ósemki, jak czujesz. Możesz też się po prostu zatrzymać i pozwolić ciału pobyć w tej stałości.
Weź ostatnie kilka wdechów. Postaraj się, by wydechy były nieco dłuższe niż wdechy. Będzie to świetny sygnał dla Twojego układu nerwowego, że teraz jest czas ukojenia, że teraz jest czas spokoju i wyciszenia. Ostatni wdech, długi wydech. Następnie zacznij odrywać głowę od rąk i wróć do pozycji klęku podpartego. Zaczniemy z pozycji neutralnej, w której kręgosłup będzie wyprostowany, plecy delikatnie zaangażowane i poruszymy się od miednicy, wchodząc w przodopochylenie miednicy, czyli wygięcie kręgosłupa. Otwórz klatkę piersiową, spójrz przed siebie. Znów z miednicy zainicjuj ruch, zaokrąglij plecy. Leniwie przechodząc sobie z kociego do krowiego grzbietu, z krowiego grzbietu do kociego, szukając tutaj swojego rytmu, poruszaj ciałem. Powoli wróć do pozycji neutralnej, wysuń ręce do przodu maty i pokieruj swoją prawą nogę do przodu. W ugięciu prawego kolana szukamy pozycji gołębia. Wyślij lewą nogę do tyłu. Jeśli możesz osadzić biodra, zrób to. Jeśli czujesz, że one są zawieszone, przekręć się na prawy bok, tak żeby prawy pośladek miał punkt styku z podłożem. Na wdechu wydłuż kręgosłup, odpychając się delikatnie swoimi rękoma. Unieś klatkę piersiową. Z wydechem przejdź do skłonu. Możesz wyciągnąć ręce przed siebie, możesz położyć dłoń na dłoni, na dłoniach czoło. Zobacz, co będzie dla Ciebie wygodne.
Pozostajemy w takim pasywnym rozciąganiu. Postaraj się, żeby ciężar ciała pomagał Ci w tej pozycji. Szukaj tu wygody, szukaj przestrzeni, w której możesz puścić napięcia, w której możesz się po prostu rozluźnić. Na tyle, na ile jest to oczywiście możliwe na teraz. Ostatnie kilka oddechów. Skup się na tym, by wydłużać wydech. Niech to będzie czas ukojenia, czas zwolnienia, czas regeneracji. Przygotuj się, by wyjść z pozycji. Nie rób gwałtownych ruchów, nigdzie się nie spieszysz. Powoli po prostu pokieruj ciało z powrotem do góry i zobacz sobie, czy chcesz wejść do pozycji klęku podpartego i poszukać jakiegoś ruchu, czy może masz ochotę nieco głębiej rozciągnąć ciało w pozycji psa z głową w dół. To może być bardzo soczyste, takie yummy wyciągnięcie ciała po całym dniu i po delikatnych pozycjach, które wykonujemy. Następnie poszukaj drogi na drugą stronę, czyli lewa noga w ugięciu do przodu maty, prawa noga doprostuj ją do tyłu. Poruszaj biodrami, szukając tego miejsca, w którym się zatrzymasz. Wydłuż kręgosłup i z wydechem wejdź do skłonu.
Ostatnie chwile tutaj. Postaraj się przekierować uwagę na wszystko to, co dzieje się w Twoim ciele. Daj sobie ten czas na zatrzymanie, na bezruch, na ciszę. Ja wiem, że to bywa trudne, szczególnie kiedy ciało jest w bezruchu. Często mamy poczucie, że skoro się nie ruszamy, to nic nie robimy. Ale tutaj paradoks polega na tym, że właśnie mniej znaczy więcej. Szczególnie jeśli wiesz, że potrzebujesz tego wyciszenia i zatrzymania się. Pokieruj ciało do góry. I tym razem przekręć się na swój lewy bok. Poszukaj drogi do szerokiego siadu. Rozstaw nogi szeroko, na tyle, żeby wciąż móc usiąść prosto. Poruszaj delikatnie stopami, poczuj zaangażowanie przodu nóg, tyłu nóg. I powoli ruchem wahadłowym, pomagając sobie rękoma, przekładaj tułów od jednego boku do drugiego, wchodząc w skłon. Zatrzymaj się w swoim zakresie, nawet jeśli Twój zakres oznacza kilka centymetrów pochylenia ciała. Odepchnij się dłońmi od maty, od podłogi. Chwyć się pod kolanami i wyjdź z pozycji, łącząc nogi nieco bardziej, wciąż jednak zostawiając je w tej przestrzeni od siebie. Podeprzyj się rękoma i przełóż nogi z boku na bok, rozluźniając biodra, rozluźniając dolne plecy. Usiądź tak, by chwycić swoje kolana, obejmij się. Jeśli możesz, pokieruj głowę na kolana lub w stronę kolan.
Delikatnie zaokrąglając plecy, przytul się, daj sobie czułość, podziękuj sobie za czas, który sobie poświęciłaś na praktykę. I ja Ci bardzo dziękuję za wspólny czas na macie, życzę Ci dobrego wieczoru i do zobaczenia na kolejnych sesjach. Namaste.